Strony przeprowadzimy zmiany w prawie wyborczym i w organizowaniu sposobu przeprowadzania wyborów w Polsce tak, żeby nie było możliwe fałszowanie wyborów, tak jak dokonało się ostatnio na poziomie przynajmniej sejmików. Ja mówię tak swobodnie o fałszowaniu wyborów, ponieważ jeżeli 20%, ponad 20% w niektórych miejscach było głosów nieważnych, to w każdym normalnym, demokratycznym państwie byłby to alarm, że coś jest nie tak, że wybory zostały źle przeprowadzone, że jest tu jakieś fałszerstwo, jakieś kłamstwo. PO i PSL myły ręce, no bo na tym skorzystały, prawda? Po to zostało to przeprowadzone. Prawo wyborcze nowe będzie przewidywało między innymi przezroczyste urny i takie działania, szczegółów jeszcze nie znam, które uniemożliwią majstrowanie przy wyborach, przy głosach wyborczych. Tak, żebyśmy wszyscy mieli poczucie, że to jest przezroczyste, transparentne, że nasze głosy naprawdę są ważne i poważne, tak? Że tu nie ma machlojek. To jedna rzecz, a druga rzecz to, o czym mówi Jarosław Kaczyński w tej chwili, czyli o takiej zmianie ordynacji samorządowej, która ograniczy liczbę kadencji dla wójtów, burmistrzów i prezydentów miast. Chodzi o to, że jak?
A dla radnych?
Słucham? Dla radnych nie.
A właśnie powinno to być wprowadzone.
To zaraz wytłumaczę, na czym polega różnica, dobrze? Ponieważ burmistrz, może nie będę mówić o Jarocinie, burmistrz miasta X, prawda, jest ósmą albo piątą kadencję burmistrzem w tym mieście. Czyli co? Ma obsadzone wszystkie możliwe stanowiska swoimi ludźmi, krewnymi i znajomymi królika, przyjaciółmi, zięciami córek, a także byłymi mężami. Wszystkie, prawda? Wszystkie stanowiska. Kto się jemu sprzeciwia, ten traci pracę. Tam, gdzie jest spółka komunalna, gdzie jest budżet, nie podskoczy. A jednocześnie hoduje sobie stronnictwo ludzi zależnych od niego, bo zawdzięczają mu miejsca pracy albo zlecenia z miastem. I w związku z tym ta ekipa, jeżeli system działa w sposób zrównoważony, jak mówił profesor Zybertowicz, czyli wszyscy są karmieni w miarę porówno, <laughs> także są zadowoleni, nie ma frustracji w szeregu tego stronnictwa, to ten burmistrz może być wybierany w nieskończoność. A patologia trwa w nieskończoność. I albo jesteś w systemie, w tej patologii, albo cię nie ma. Ale wtedy miasto się nie rozwija tak, jak powinno się rozwijać.
Dlatego ograniczenie dla władzy wykonawczej, czyli dla tego burmistrza, prezydenta czy wójta, który jest władzą wykonawczą i może obsadzać te stanowiska i tworzyć sobie tą sieć, jest potrzebne, ponieważ w wielu miejscach takie stare już układy oligarchiczno-familijno-kumpelskie, korupcyjne są. Nie muszę Państwa przekonywać. Wiecie wszyscy, że są. Nie twierdzę, że tu, ale w ogóle są. I jeśli chodzi o radnych, to ani radni, ani posłowie, ani senatorowie nie są władzą wykonawczą. Nie tworzą tych sieci, nie mają...
Ale są władzą lokującą i to jest też, mogą być.
Mogą, ale jeden radny nie jest w stanie zrobić takiej sieci. Dlatego nie ma potrzeby ograniczania kadencyjności radnym i nie ma potrzeby ograniczania kadencji posłom ani senatorom. I w żadnej demokracji na świecie nie ma pan takiego ograniczenia, bo takiego radnego, który jakoś krzywo działa, no to przecież państwo po 4 latach nie wybierzecie. A burmistrza, który działa jak szef gangu, gang wybierze i ewentualnie ludzi burmistrza.
To dlatego trzeba obniżyć próg w referendum, żeby ludzie mogli odwołać.
A to jest i też pomysł. To jest też pomysł, który spowoduje, że obywatele będą mieli większą kontrolę w trakcie kadencji nad wybranymi przez siebie władzami. I to jest bardzo dobre. Platforma robiła coś wręcz przeciwnego, próbowała w ogóle uniemożliwić skuteczność referendum. To jest rzecz, którą zresztą ruch Kukiz 15 podnosi i myślę, że przy pracach nad tą ustawą warto się nad tym pochylić. Ja będę tego orędownikiem. Uważam, że powinno się obniżyć próg ważności referendum, tak żeby ludzie mogli rzeczywiście weryfikować tę władzę. Czy jest pan usatysfakcjonowany?